Cześć, tu Sabina z Neuroatypowych i dzisiaj chcę porozmawiać o takim dokumentalnej serii, która się nazywa Miłość na Spektrum, ale tym razem w Stanach, czyli Miłość na Spektrum US. Tutaj puścimy czołówkę <laughs> tego serialu czy coś. Jest to trzecia odsłona w dosyć popularnej serii Miłość na Spektrum, tylko tym razem dzieje się w innym kraju. Oryginalne serie były kręcone w Australii. No, trzeba powiedzieć, przyznać, że autyzm nie różni się tak bardzo z kraju do kraju. Wprowadzili raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć nowych postaci. Tym razem żadnej, absolutnie żadnej pary. To są sami single, którzy szukają miłości. Osoby są o różnych stopniach umiejętności komunikacji i o różnych stopniach potrzeb wsparcia, ale generalnie cały czas dobierają większość bohaterów według klucza, że to są osoby, które wpisują się trochę w stereotypy i po których widać, że są autystyczne. Nie będę dokładnie omawiać wszystkich wątków, wszystkich postaci, ale pokrótce przedstawię Wam może bohaterów tej serii. Pierwszą i najciekawszą postacią jest Dani. Jest to dwudziestoparolatka, której szczególnym zainteresowaniem jest animacja i prowadzi od 14 roku życia własny biznes związany z animacją. Jakby animacja to jest to, o czym chce rozmawiać, animacja to jest jej pasja, animacja to jest jej przyszłość i jak ona sama wprost mówi, animacja to jest jej życie. Kolejnym bohaterem jest James, który jest, że tak powiem, bardzo stereotypowym, młodym, autystycznym mężczyzną. Jest dosyć takim nerdowskim facetem. Bardzo lubi cosplay średniowieczny, ma cały pokój wypełniony różnymi przedmiotami, które po prostu mu się podobają. James także mieszka ze swoimi rodzicami. Większość w sumie bohaterów tej serii mieszka ze swoimi rodzicami. Steve jest 60-parolatkiem, który mieszka sam, ale ma osobę, która przychodzi, żeby go wspierać, jakby pomoc, która... czy asystentki raczej, on to nazywa asystentką, która pomaga mu ogarnąć różne rzeczy życiowe i mieszkaniowe, bo na przykład nie potrafi sam korzystać z komputera. Co możecie sobie wyobrazić, że to jest spory problem, jeżeli chcesz randkować przez internet. Kolejną bohaterką jest Kaylin i to jest chyba osoba, która najlepiej się maskuje, która w ogóle jakkolwiek odnosi się do tego zjawiska maskowania, mimo że w ogóle nie jest to nazywane maskowaniem. Ale na przykład poza autyzmem ma też diagnozy ADHD, dysleksji i chyba dysgrafii i w każdym razie Jakby z tą dysleksją jest związane to, że na przykład przed randką czyta menu, żeby wiedzieć, jakie drinki zamówi, żeby nie wyglądać dziwnie, jak studiuje po prostu kartę menu. I ciekawe jest to, że pierwsze, pierwsze, pierwsze ujęcie z całej serii jest właśnie jej. Moim zdaniem dlatego, że jest najładniejsza, bo na pewno nie dlatego, że najwięcej materiału jest o niej. Kolejną bohaterką jest Abby. Abby ma trochę niższe umiejętności komunikacyjne od poprzednich bohaterów. Też mieszka z rodzicami, lubi Disneya, bardzo lubi lwy, zwłaszcza lwy w Królu Lwa. I jakby jest generalnie bardzo urocza i pogodna. I ostatnim z bohaterów w serii jest Subodh. I on jest też osobą autystyczną, która ma dosyć niskie umiejętności komunikacji, ale też ma możliwy sawantyzm, co w sumie nie jest wspomniane w ogóle, no bo po co takie edukacyjne informacje zawierać. W każdym razie niesamowicie operuje liczbami. Jak podasz mu jakąś randomową datę, to powie ci, jaki jest dzień tygodnia, bo po prostu tak niesamowicie potrafi ogarniać te liczby i daty. No i też ma pracę, która jest związana z tym. Dowiadujemy się, że on nie mieszka z rodzicami, on mieszka sam i potrafi na przykład gotować. Co jest ciekawe, bo osoby inne, które mają trochę wyższe umiejętności komunikacyjne w tej serii, to mieszkają na przykład z rodzicami, więc zawsze nie widać poziomu wsparcia, które osoba potrzebuje po tym, jak dobrze albo słabo się komunikuje. Serial wydaje mi się, że jest bardziej nastawiony na osoby neurotypowe niż na osoby, które siedzą w tym temacie. Jest wytłumaczone ogólnie, jaki jest autyzm. Parę ciekawych rzeczy też mówi coach i specjalistka od autyzmu. Myślę, że z łatwością mogliby dać więcej informacji na temat autyzmu, jak działa, jak wygląda u różnych osób, skąd się biorą te zachowania, które są pokazane w serialu i widać, że są nietypowe, ale nie wytłumaczą jakby, z czego to się bierze. Fajnie jest to, że pokazują trochę więcej różnych osób na spektrum, żeby pokazać tą neuroróżnorodność, ale myślę, że nie posunęli tego tak daleko, jakby mogli, bo w ogóle prawie nie ma pokazanych osób, które są neuroatypowe, ale są samodzielne, mają karierę, mają rodzinę i dzieci i maskują się, albo też właśnie uczą się nie maskować już. Jakby nie chodzi mi o to, że nie powinniśmy przedstawiać tych osób, które są przedstawione, ale że moglibyśmy jeszcze trochę poszerzyć, no bo to jest spektrum, tak. A propos dojrzałych, samodzielnych ludzi sukcesu na spektrum, To w tej serii bardzo fajną rzecz zrobili, że specjalistka od autyzmu, która przychodziła, żeby przygotować niektórych z bohaterów na randki, jest sama autystyczna. I od razu wydaje mi się, że to dużo dało. Uważam, że w ogóle ta specjalistka powinna być w ogóle swoim własnym bohaterem jakby tej serii. No bo nie ma żadnej pary pokazanej w tej serii w US. W poprzednich były różne pary pokazane, ale też tylko autystyczno-autystyczne. Nie było w ogóle pokazane pary osób autystycznych z neurotypowymi osobami. No a przecież jakby to też się zdarza i jakby z sukcesem można mieć takie związki. A ciągnąc dalej jakby wątek tej specjalistki, to ona przychodzi do dwóch osób, do Abigail i do Suboda, dlatego że to są osoby o najniższych umiejętnościach komunikacji i pomaga im się przygotować na te randki, jakby opowiada, jak prowadzić konwersacje, nie zadawać za dużo pytań, szukać wspólnych tematów, przećwiczyła jakby randkę w restauracji ze Subodem. Przeszkadza mi w tej serii to, że nie do wszystkich przyszła ta coach porozmawiać, bo naprawdę jakby dużo z tych innych osób przydałoby im się rada jakby profesjonalistki, która też sama jest na spektrum, która ma doświadczenie w randkowaniu i która mogłaby im pomóc. Nie tylko Abigail i Subod by na tym skorzystali i na myśl przychodzi Dani. I jeszcze do Dani wrócimy, bo jej wątek akurat w całości chcę opisać, bo jest najciekawszy, chociaż też trudno się go ogląda momentami. I jeszcze jedna rzecz, która sprawiała, że czułam się super, mega niekomfortowo, jeszcze bardziej niż całowanie się, to jest to, jak dużo rodziców tam mówi w imieniu swoich dzieci. Może oni nie chcą powiedzieć czegoś, co jest takie wstydliwe albo osobiste. Jakby to, że ktoś słabiej się komunikuje, to nie znaczy, że możemy mówić w ich imieniu. Ale najgorsi, najgorsi byli opiekunowie Dani, którzy nie dość, że opowiadali o osobistych informacjach na temat jej niezdrowej relacji, jakby niezdrowej relacji jej rodziców, to jeszcze do tego podpuścili ją, żeby zademonstrowała, jak całuje się, jak ćwiczy się całowanie na cupcake'u, ale bez cupcake'u w ręku. I w efekcie wygląda jakby, tutaj niby trzymam cupcake, wygląda, jakby robiła loda niewidzialnemu A mówiąc już o Dani, Jezus Maria, jej przygody są najciekawsze, ale chyba jej z pozostałych uczestników najbardziej przydałaby się rady coacha. Ogólnie poznajesz ją, to wydaje się być bardzo fajna, jest zdeterminowana, ma swoją pasję, ma swoją pracę, ma swoją karierę, jakby wie, czego chce i idzie na randkę i jej się tak bardzo ten chłopak podoba, że powiedziała mu na pierwszej randce, że zakochuje się w nim, a potem chyba dodała, że go kocha. No i koleś jakby był na tyle jakby tym... Było dla niego na tyle dużo, że potrzebował chwilę przerwy, jakby on też chyba był autystyczny, nie było to powiedziane wprost, ale generalnie chyba starają się autystów razem parować w tym. I Dani jakby pyta się twórcy, chyba tego Kiana, jakby czy ona powiedziała coś złego, a on mówi nie, nie, to chyba po prostu jest po prostu za dużo i on musi jakby to chwilę wchłonąć w siebie. I takie, no nie, no nie mówi się komuś na pierwszej randce, że się go kocha. To nie jest zauroczenie czy podniecenie, że widzisz kogoś i ci się podoba. I przydałoby się właśnie coach, który by powiedział jej, który by wytłumaczył jej, czym się różnią te uczucia. No i czyta jej ten wiersz o tej dziewczynie, jakby do tej dziewczyny wymarzonej, prawda, o którą prosi wszechświat. I ona mówi, to jest totalnie o mnie, prawda, moja boska, piękna, niesamowita, czysta, w sensie nie fizycznie, tylko że czysta tak uczuciowo, czy coś tam, anielico, a ona, to jest totalnie o mnie. Myślę, że obydwu im by się przydał coach w tym momencie. Generalnie pierwsza randka przebiega dobrze, całują się pod koniec tej randki, doszło do drugiej randki. Tym razem siedzą sobie w parku, przy jakimś pałacyku, naprawdę jest ładna sceneria, chodzą sobie i rozmawiają. I widać, że albo podniecenie, albo zauroczenie, którekolwiek to było, myślę, że mieszanka obydwu, zeszło z Dani, bo już nie jest tak zachwycona tym facetem, a głównie dlatego jakby przestało jej się podobać, że nie ma jakichś ambicji życiowych związanych z animacją. No w każdym razie jakby nie ogarnął się życiowo i to jest normalne dla tak młodej osoby. Ale jakby dla kogoś, kto się ogarnął życiowo w wieku 14 lat, no to jakby to jej się nie podoba. I na tej randce, prawda, chodzą sobie, trzymają się za rękę, ale już widać, że Dani już nie jest taka zachwycona i zaczyna mówić takie teksty jak jest w porządku, żeby poruszać się powoli w związku. Nie wiem, jak dokładnie to przetłumaczyć. No i sobie, ale jakby dalej jak sobie siedzieli na kocyku, to powiedziała, że I'm I'm still love struck, powiedziała. A jak on się zapytał, co to znaczy love struck, to wytłumaczyła mu, że to znaczy, że dalej jest w nim zakochana. Mimo że już chyba widać było, że nie chce z nim jakby prowadzić dalej tej relacji. <sighs> Kurczę, wiem, że ghostowanie jest super nieprzyjemne, ale mam wrażenie, że gdyby ten koleś był zghostowany, to byłoby dla niego dużo lepiej niż to, co się stało. Ale to głównie dlatego uważam, że byłoby lepiej dlatego, że nagrali to. Nagrali, jak Dani dzwoni do tego chłopaka, który pierwszy pocałunek miał z Dani w ogóle. Nagrali, jak ona z nim zrywa. Zadzwoniła do niego i z nim zerwała i koleś nie przyjął to dobrze. I generalnie nawet sama Dani później skomentowała, że chyba miał meltdown. I jakby tutaj jest kolejny moment, w którym mam wrażenie, że twórcy nie szanują uczestników. Boli mnie to, że to puścili w serialu. Ale to nie koniec przygód z Dani. O nie, nie ma tak dobrze. <laughs> Twórcy serii chyba stwierdzili, że skoro Dani chce mieć koniecznie chłopaka, z którym może rozmawiać o animacji, z którym może pracować razem nad animacją, no to podstawią jej chłopaka, który właśnie też ma szczególne zainteresowanie animacją. Więc poszli na speed dating, Dani poszła na speed dating i ona po prostu miała swój schemat rozmowy, że pyta, czy lubi animację, pyta, czy wie o autyzmie, żeby zobaczyć, czy ta osoba będzie kompatybilna. No i jestem 100% pewna, mimo że to nie było wprost powiedziane, jestem 100% pewna, że był podstawiony. Przychodzi ten koleś, prawda, uwielbia animację, jest autystyczny, ale jej się nie podoba z wyglądu. Co prawda nie mówi tego od razu wprost. Nie mówi tego od razu wprost. Więc, prawda, zaznaczają sobie osoby na speed datingu, że chcą się spotkać, dochodzi do randki między nimi. I ona na tej randce mówi mu: nie można ocenić książki po okładce. Zgadzasz się ze mną? Tak. To oznacza, że nawet jeżeli ktoś nie jest najładniejszy, to trzeba dać mu szansę. Aha. I dlatego wybrałam ciebie. To było bardzo bolesne. I znowu by się przydał ten coach. Już jest koniec serii, nie ma już czasu na więcej randek, ale pod koniec w takim jakby podsumowaniu jest taki napis na ekranie każdej osoby, co się z nią dalej stało. Przy Dani jest napisane, że zeszła się z powrotem jeszcze z tym pierwszym kolesiem. Byli parą przez jakiś czas, a potem jeszcze zerwali, ale jest umówiona z tym drugim kolesiem na Comic-Con na randkę.
W ogóle lepiej mogliby przygotować swoich uczestników tak dzięki psychologom terapii albo przynajmniej tej coach, która tutaj była, do tworzenia relacji i do radzenia sobie z emocjonalnymi jakby ciężkimi przeżyciami związanymi z tą relacją, czy z nieudanymi relacjami, nieudanymi randkami. Więc jeżeli dotarliście do końca, to dziękuję Wam, naprawdę jesteście super. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie, jeżeli tego nie zrobiliście jeszcze. <laughs> Dziękuję wszystkim patronom, którzy nas wspierają, którzy umożliwiają mi prowadzenie tego kanału. I do zobaczenia w każdy piątek o 19:00. Dobra, jak już popracowałam nad... I para zrobiła ciśnienie i teraz mi się wylało na spodnie. Ale patrzcie, jaki kubek ma. Przepraszam. Super kubek. Idę zmyć z siebie kawę. Na szczęście nie widzicie teraz mokrej plamy na moich spodniach. Dobra, kubek jest ładny, ale nie wrzuciłabym go do torby z laptopem i zeszytami.